Cześć, z tej strony Kacper. Na moim kanale znajdziecie już kilka inteligentnych zegarków, a dzisiaj przyszedł czas na coś innego, ale również z kategorii urządzeń noszonych na ręce. Dzisiaj przyszedł czas na opaskę Krüger&Matz Smartband Fit One. I dziś zrobimy sobie jego standardowo odpakowanie. Dobra, to przejdźmy do opakowania. Jest ono wykonane całkowicie z tworzywa sztucznego. W większości jest to przeźroczyste tworzywo, jedynie dół jest taki biały. I całość wygląda moim zdaniem naprawdę bardzo fajnie, ponieważ nie jest to duże pudełko, no i jest takie prawie że okrągłe i naprawdę fajnie to wygląda. Na opakowaniu nie znajdziemy zbyt wielu treści, jedynie umieszczono tutaj nazwę produktu oraz po środku widoczny jest ten wkład do tej opaski, bez którego nie zrobimy prawdę mówiąc nic. Z tyłu znajdziemy jedynie jeszcze skróconą funkcjonalność tej opaski, czyli że mamy tutaj krokomierz, że możemy rejestrować nasz sen, że możemy też sprawdzać, ile kalorii spalimy. No i jest też informacja, że ta opaska jest wspierana przez Androida w wersji 4.3 i wyżej i iOS 7 i wyżej oczywiście. Sprawdźmy teraz, co znajdziemy w pudełeczku. Oczywiście znajdziemy ten wkład, który mocujemy do opaski, a pod spodem mamy samą opaskę, która no już czuję, że jest taka guma, plastik, no taki no słabej jakości dość. Taki zwyczajny strasznie. I właśnie tutaj w ten otwór wkładamy samo urządzonko. No dość trudno się wkłada, aczkolwiek no to jest chyba plus, bo też trudno będzie wyjąć, więc przypadkowo nam nie wypadnie. Więc to jest akurat plus. I oprócz tego znajdziemy jeszcze w opakowaniu klucz, który prawdopodobnie... O, tu jest instrukcja. Służy do otwierania klapki z tyłu tej opaski. Tutaj w taki sposób chyba. O tak. I możemy na przykład wymienić baterię, gdy nam się rozładuje. Więc to jest akurat bardzo fajna opcja.
W tym filmiku odnośnie unboxingu opaski Krüger&Matz Smartband Fit One to już chyba wszystko. Jeśli macie jakiekolwiek pytania odnośnie właśnie tej opaski, dajcie śmiało znać w komentarzach. Pisemna wersja unboxingu będzie dostępna tym razem na stronie ubieralni.pl, tak jak już to było w przypadku niektórych inteligentnych zegarków. Oczywiście link znajdziecie w opisie. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!